Kiedy mówimy o polskim świecie mediów, nie sposób nie wspomnieć o Kazimierze Szczukiej. Ta kontrowersyjna postać, znana ze swojego ostrego języka i bezkompromisowych opinii, wciąż budzi wiele emocji. Szczuka zdobyła popularność jako prowadząca program Najsłabsze ogniwo emitowany w latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące piątego na antenie T V N. Jej styl prowadzenia tego formatu, pełen krytyki i ostrych komentarzy, przyciągał zarówno widzów, jak i uczestników, którzy nie zawsze potrafili się odnaleźć w tak wymagającym formacie telewizyjnym. Jak to się stało, że osoba o jej wyrazistych poglądach, która nie bała się przedstawiać swoich opinii, na pewien czas zniknęła z życia publicznego? Po zakończeniu kariery w telewizji, Szczuka zyskała mniejszy rozgłos, jednak wciąż pozostała w pamięci jako osoba, która nie bała się mówić, co myśli, i analizować różne zagadnienia społeczne z feministycznego punktu widzenia. Jest autorką kilku książek, w tym publikacji poświęconej profesor Marii Janion, która była jej mentorką. Niedawno powróciła na scenę, podejmując nowe wyzwania zawodowe. Dziś Kazimiera Szczuka skupia się na pracy jako nauczycielka w jednym z warszawskich liceów, co pokazuje, że jej zainteresowanie edukacją i przekazywaniem wiedzy nie ogranicza się jedynie do programów telewizyjnych. Jest także aktywna w ruchach politycznych, będąc członkinią partii Twój Ruch oraz uczestnicząc w działaniach na rzecz kobiet, jak organizacja Strajku Kobiet. Jej osobiste życie nie jest jednak całkowicie jawne, krąży wiele plotek na temat jej związku z Robertem Kowalskim, z którym tworzy trwałą relację od ponad dwóch dekad. Choć nie jest już aktywna w mediach, to Kazimiera nadal ma wpływ na życie społeczne i polityczne w Polsce. Szczuka ma także na swoim koncie kilka nietypowych wpadek, które wzbudziły sporo kontrowersji wśród słuchaczy i widzów. Jednym z takich incydentów był moment, w którym w radio R M F F M pomyliła nazwy stacji radiowych lub przekręciła imiona zaproszonych gości, co wzbudziło salwy śmiechu, ale i złożone komentarze w różnorodnych mediach. Kazimiera sama przyznaje, że nie zawsze pełne emocji wypowiedzi były pod kontrolą, co miało wpływ na prowadzenie rozmów i wywiadów. Dziś Kazimiera Szczuka kończy pięćdziesiąt dziewięć lat, stając się jeszcze jedną inspirującą postacią, z którą warto śledzić najnowsze wydarzenia, zarówno w sferze publicznej, jak i prywatnej. Z pewnością nie sposób o niej zapomnieć, ponieważ jej silna osobowość oraz niezłomne poglądy na temat równości i sprawiedliwości społecznej wciąż są aktualne i inspirujące dla wielu.